No cześć. Słuchajcie, szybka sprawa. Jestem na misji. Muszę znaleźć coś, co zostało ukryte. Mam wielką przyjemność ogłosić, że będą to wyniki Szeptów 2021 w kategorii 13, czyli Arcyszept Roku. Ja idę po znakach, a przy okazji powiem wam, co jest w planach, czyli co było nominowane. Czyli na pewno nominowany był Keanu. Oprócz tego Wiedźmin jako marka. Do tego Leo DiCaprio. Rzecz jasna, czekajcie, bo tu mam pierwszą wskazówkę. Okej. Dobra, tutaj muszę przejść, tędy. Druidzi generalnie dali mi cynk, gdzie tego szukać, więc to stąd. Dalej Zack Snyder, Scarlett Johansson, no i Arcane jeszcze. I czekajcie, jestem. Jest, praktycznie mam. Dobra, muszę tu wejść. Dobra. Tutaj jest. W Jałowcach. Uwaga. Dobra, mam. Znalazłem. Słuchajcie, mam informację. Ja już wiem. Najlepsza rzecz w 2021 roku, która sprawiła najwięcej frajdy, czyli arcyszept roku 2021 to... No tak. Widzimy. Keanu. Much love for my man Keanu. Zwycięzca mógł być tylko jeden i to było bezdyskusyjne, bezapelacyjne. No i tyle. Dzięki, że z nami byliście. No i cóż, pewnie będziemy widzieć się w 2023, podsumowując 2022. Siema.